Nie mamy na pewno zliczania tych punktów i nie mamy wyświetlania tych punktów, żadnej informacji na ekranie. No, żeby pokazać informację na ekranie, to przechodzimy do CLU, czyli do interfejsu użytkownika. Żeby na szybko zrobić ten interfejs użytkownika, dodajemy sobie tutaj ten plusik UI i mamy wyświetlić tekst z ilością punktów, czyli dodajemy sobie tekst. I w tym momencie, jak dodaliśmy ten tekst, to on się tu utworzył, my go sobie nazywamy, że to jest text points, że tekst z punktami. I od razu dodało się też taki gigantyczny jeden wielki obiekt, który się nazywa płótnem. I żeby cokolwiek było widoczne na ekranie, to musi mieć płótno, na którym pokazujemy ten interfejs użytkownika. Jak przejdziemy sobie do zakładki Game, to ten tekst tu jest, bo on względem płótna znajduje się tutaj. No i nasze płótno to jest coś, co się rysuje domyślnie. Można też umieścić płótno gdzieś w ogóle w przestrzeni gry, że to będzie jakiś taki ekran komputera i to będzie płótno i tam możemy to płótno umieścić w przestrzeni. Domyślnie nie jest w przestrzeni, tylko jest, jak weźmiecie sobie, wybierzecie to płótno, jest komponent z płótnem, jest tryb renderowania, render mode, jest domyślnie jest overlay, czyli na ekranie, na wszystkim, co się rysuje, na wierzchu ma być pokazany to płótno, ma być to płótno narysowane. Można tu jeszcze podpiąć ewentualnie do wybranej kamery, żeby tylko na jednej kamerze się rysowało płótno. Płócien można wstawiać wiele, no ale to nie będziemy w to wnikać. Ewentualnie World Space, to znaczy, że to płótno będzie po prostu gdzieś w przestrzeni powieszone. Na przykład jakbyśmy mieli widok z pierwszoosobowy i chcemy mieć gdzieś jakiś taki komputerek, do którego się podchodzi, na tym komputerku są teksty. No to można ten płótno przykleić do tego fizycznego obiektu i wtedy bierzemy World Space i ten canvas przyklejamy do jakiegoś tam komputerka, do jakiegoś obiektu 3D. A domyślnie sobie zostawiamy ten overlay. I teraz tak, żeby sobie zedytować ten interfejs użytkownika, żebyście to widzieli w miarę, to tak, na scenie dobrze sobie włączyć tutaj tryb 2D. I od razu nam się tutaj, jak klikniemy dwa razy na canvas, to nasze płótno się tutaj pojawi i w tym trybie 2D się właśnie wygodnie edytuje to. My chcemy, żeby ten text points był, no domyślnie się go daje w lewym górnym rogu na przykład, nie? Trochę go sobie tutaj powiększę. A i od razu też domyślnie się tryb zmienił na ten taki edycji interfejsu. To też zwracajcie na to uwagę. Ja tam chcę mieć domyślnie, że jest punkty dwukropek 0. Jeżeli to jest dynamiczny tekst, który się będzie zmieniał, to na razie jest placeholder, tak się to nazywa. Tutaj później tą wartość będziemy zmieniać, to co się tu wyświetla.
Możemy sobie wybrać font, tam czymś pogrubiony, wiadomo, rozmiar tego fontu. Co tu jeszcze? No, z tych takich podstawowych rzeczy to na razie wystarczy. I oczywiście kolor tego tekstu. To weźmy sobie na przykład biały. Jak przejdziemy sobie do zakładki Game, no to widzimy od razu, jest, te punkty się tutaj pojawiają. Tylko jest taka mała uwaga, że jak teraz zmienimy rozmiar okna, ktoś ma inną rozdzielczość, nie wiem, my robimy pod komputer, ale jednocześnie też pod telefony komórkowe i są różne tam aspekty ekranu, nie? 16:9, 4:3 te stare monitory miały. No i zależnie od tego, w jakiej rozdzielczości ktoś uruchomi tą waszą grę, no to ten tekst wam się schowa, albo będzie jakiś margines tu skoczy. A to dlatego, że jak spojrzycie sobie na ten text points, on tutaj w miejsce transform ma taki rozbudowany transform, który odpowiada za odpowiednie umieszczenie tego elementu na interfejsie użytkownika. No i oprócz pozycji, tam szerokości, wysokości, to są jeszcze coś takiego jak anchory, zakotwiczenia tego obiektu. A najważniejsze, co Was tutaj interesuje, to jest ten tutaj kwadracik i on oznacza, że ten element z tekstem, on jest pozycjonowany względem środka tego nadrzędnego obiektu, czyli tego całego płótna. Jak zwiększamy tam rozmiar okna, to środek Wam się przesuwa również, nie? Środek jest zawsze na środku, ale względem lewej górnej granicy ekranu to środek się też przesuwa, nie? Jest albo bliżej, albo dalej, nie? Więc jeżeli obiekt jest pozycjonowany względem środka, to on bezwzględnie jakby zawsze jest w tej samej odległości od środka. A my chcemy, żeby był przyklejony na przykład do lewej górnej krawędzi, więc tu sobie klikamy, klikamy sobie to. Widzimy, że ten fistaszek tutaj taki, ten znacznik, ten krzyżyk skoczył nam tutaj. Jak teraz przejdziemy sobie do Game, będziemy przesuwać, to ten nasz interfejs użytkownika pozycjonuje nam text points względem lewego górnego rogu obiektu nadrzędnego, czyli tego całego płótna. Chcielibyśmy na przykład teraz po prawej stronie licznik z czasem, nie? No to pozycjonujemy ten obiekt tam, gdzie on powinien być, ręcznie tam przesuwając, na przykład chcemy, żeby ta punktacja była jednak w prawym górnym rogu, tekst ma być do prawej krawędzi, tam ten alignment i też również to musimy tutaj ustawić na tą wartość. Jak idziemy do game, no to punkty, jak te statsy wyłączymy, te punkty są przyklejone do prawej górnej krawędzi. Może być problem z tym, że ten canvas jest tu gigantyczny. Jak tu wstawicie, on jest na scenie tutaj pozycjonowany tam w pozycji 000 i tego canvasa nie da się przesunąć domyślnie.
Więc on tu nam może zaczerniać coś, że tu damy na przykład jakieś, nie wiem, ikonki z serduszkami, bo tyle mamy, postać ma tyle żyć na przykład. To tu te serduszka takie gigantyczne nam się pojawią i będą zaczerniać. To my, już ten canvas nas nie interesuje, to tu możemy go sobie ukryć tym oczkiem i już nam nie zaczernia. Teraz chcemy, żeby się ta wartość zmieniała. Ja tu polecam sobie zrobić skrypt do obsługi interfejsu użytkownika, taki osobny. Czyli jak jesteśmy na tym canvas, dodajemy sobie komponent, ja go sobie zazwyczaj nazywam UI Behavior albo coś takiego. Dwa razy Enter, klikamy sobie tutaj dwa razy. O, i teraz taki myk sobie zrobimy. Ten start update możemy zostawić, ale nie jest potrzebny do niczego. Public text, nie, oczywiście, że nie zadziała, bo to trzeba using Unity. Chcemy mieć dostęp z tego skryptu do tego elementu, który wyświetla tekst. Tu musimy sobie dopisać, że my będziemy korzystać tutaj z elementów odnoszących się do interfejsu użytkownika, więc taką przestrzeń nazw musimy sobie dokleić, żeby wszędzie nie pisać UI. Nie, nawet nie zadziała tak, trzeba pełną nazwę w ogóle. Unity engine.ui.text, bo tak się nazywa na zewnątrz ten element z tekstem, ten komponent, który tam jest podpięty. Żeby tego całego nie pisać, tylko samo tekst, to tu się dopisuje, że z takiej przestrzeni będziecie korzystać. No i my chcemy mieć dostęp do tego points z zewnątrz, dobra. I tu jeszcze takie czary mary robimy. Będzie zmienna, w której będziemy zapamiętywać te punkty. Ja ją sobie zazwyczaj zaczynam od takiej wartości, od takiego podkreśnika, że to jest jakby zmienna ukryta. To jest dla mnie, ja mam takie nazewnictwo, możecie tego używać inaczej, ale na zewnątrz, żeby ktoś inny skrypt, na przykład skrypt z piłką, mógł tą wartość zmieniać, to tu dajemy dostęp do tego. Ja to piszę sobie zazwyczaj z dużej litery. Points albo score. Jakieś dziwne podpowiedzi mi to dodaje. I to ma być też int. Int to znaczy, to jest liczba całkowita. Integer. I tutaj robi się takie czary mary trochę. Jak to oznacza, że ta zmienna, ona nie jest zwykłą zmienną, tylko jest, niektórzy nazywają, że to są akcesory, a to jest akcesor, to jest mutator. Czyli zanim ta wartość zostanie zwrócona do tego, kto chce pobrać tą wartość, to można coś z tą wartością zrobić. My nic nie chcemy z tą wartością robić. My przekazujemy tą wartość ukrytą jakby w środku. Tu można jeszcze dla porządku dopisać private, ale nie trzeba. Czyli tak, to będzie niedostępne na zewnątrz, ale to będzie dostępne na zewnątrz. Będzie zwracało wartość tą ukrytą i jak ktoś będzie chciał zmieniać poprzez tą points tą wartość ukrytą, to my tutaj jakby będziemy zmieniać Sami to ręcznie. To value to jest to, co ktoś będzie przypisywał. Zresztą zaraz wszystko zobaczycie, jak to działa. I po co się to robi, takie magiczne rzeczy naokoło? Dlatego, że jak ktoś zmieni tą wartość, to ja z automatu mogę tą nową wartość wypisać tutaj. I czy to tak zadziała? Dolar, dwukropek, punkty, cyk, value. Czy takie coś zadziała? Powinno zadziałać. Na razie tak zostawiamy. Wrócimy sobie do Unity. I teraz tak, mam ten skrypt. No, są jakieś błędy, czy nie ma błędów? O dziwo nie ma błędów. Czyli mam ten skrypt mój UI Behavior, który będzie mi zarządzał całym interfejsem użytkownika, podpięty do tego płótna. No, płótno jest jakby takim elementem nadrzędnym do całego interfejsu. I wyprowadziłem sobie na zewnątrz ten text points. I ja muszę sobie to podpiąć tutaj, po to, żeby ten skrypt wiedział, jak w środku się odwołuje po nazwie text points, to do czego się odwołuje? No odwołuje się do tego tekstu, który jest na ekranie. Dobra, i mamy coś takiego, to sobie podpiąłem. I żebyście widzieli, że to rzeczywiście działa. Jak teraz uruchamiam, no to mamy te punkty tam dwukropek 0, ale nic się jeszcze nie dzieje. To przetestujemy sobie, czy to zadziała. Czyli ja przez tą naszą magiczną zmienną, ja tam sobie wpiszę 1, 2, 3, 4 na początku. O, nawet żebyście jeszcze lepiej widzieli, to ja tu w kodzie będzie tam po angielsku napisane, czyli ten placeholder w ogóle powinien się zmienić. Czyli tu piszemy points równe 1, 2, 3, 4 i co tu się zadzieje? No i się napisało points i później ta wartość, którą ja tam przepisałem. Czyli tak, na początku ta nie ma być 1, 2, 3, 4, tylko ma być 0. I ta wartość nam się zmieni na points, dwukropek, spacja 0, bo tak ta linijka kodu nam o tym mówi. I teraz my chcemy mieć zewsząd dostęp do tego interfejsu użytkownika, bo może być tak, że nasza kulka wykryje kolizję, znaczy wejście w jakiś pick-up i coś się zadzieje, ale jakieś jeszcze inne obiekty również chcą nam zmieniać punktację albo jakieś inne wartości i też powinny mieć zewsząd dostęp, taki ułatwiony. Można by zrobić też jakiś ten ball behavior, mógłbym tam napisać public, UI behavior, nazwa zmiennej i tak miałbym dostęp, tylko musiałbym wszędzie jakieś pajęczyny robić, żeby te obiekty łączyć ze sobą. To żeby tego nie robić w ten sposób, bo to jak powiedziałem, może być na przykład dwóch graczy, nie? I każdy powinien mieć dostęp do tego interfejsu użytkownika. To żeby zewsząd był dostęp, robi się takie coś, co się nazywa singletonem. Nie musicie pamiętać tej nazwy. Znaczy ja to bardzo uproszczony ten singleton robię. Czyli zewsząd, to public oznacza, że będzie dostępne publicznie. Static oznacza, że też dostępne zewsząd, ale po nazwie klasy. O, czyli no łatwy dostęp będzie po prostu do tego przez to instance. I ja to muszę tutaj na początku wypełnić. Czyli instancją tego UI behavior będzie ten obiekt, który się uruchomi i wywoła mi ten kod tutaj.
Trochę to trudne, ale do ogarnięcia, tak mi się wydaje. I teraz, jeżeli chciałbym punktację sobie zrobić, to ja tu tylko jedną linijkę dosłownie dopisuję, czyli mam się dobrać do tej klasy UI Behavior. Ona w sobie, przez to, że to jest static, ma tą wartość instance i tam już mam upublicznioną zmienną points. I ja tu tylko robię plus równa się, czyli że zwiększam tą wartość o ileś tam, czy powiedzmy, że 10 punktów za zebranie jednego pick-upa będzie. A to jest nic innego, ten zapis to jest nic innego jak taki zapis. O, czyli odczytujemy aktualną wartość punktów, dodajemy tego 10 i zapisujemy z powrotem. Czyli zwiększamy tą punktację. I to przez ta jedna linijka, nie dość, że ona tą punktację ustawi w tej zmiennej jakiejś tam ukrytej, to przez to, że tu dopisaliśmy ten mutator, to zmieni się ta wartość i zmieni się jeszcze tekst na ekranie. I w ogóle my przejmujemy obsługę tej zmiennej. O, tutaj ta jedna linijka wystarczy, bo teraz to będziemy mieć plus 20, nie plus 10. Ja to uruchomię. Mamy points dwukropek 0, bo na starcie tam zerową wartością. Wartość wpisaliśmy, zmienił się ten tekst z punkty dwukropek 0 na point 0. I jak ja teraz tu podjeżdżam sobie do kulki, tam się zwiększa o 10. Czyli mamy zliczanie tych punktów.